Czy brutalny barbarzyńca, który nie wahał się mordować krewnych i współplemieńców, mógł położyć fundamenty pod powstanie Francji? Wyobraźmy sobie młodego króla Franków na polu bitwy, gdy los już zdaje się przesądzony. Wokół niego giną kolejni wojownicy, pogańscy bogowie zawodzą, a on w akcie desperacji zwraca się do nowego, nieznanego mu Boga. Jezu Chryste, jeśli udzielisz mi zwycięstwa nad tymi wrogami, uwierzę w Ciebie i dam się ochrzcić. Ciebie teraz wzywam, wyrwij mnie z rąk moich nieprzyjaciół. Nagle los bitwy się odwraca. Czy stał się cud? Tak głosi legenda o nawróceniu Chlodwiga. Prawda historyczna jest nieco inna, lecz faktem pozostaje, że tysiąc pięćset lat temu dokonał się przełom. Upadek pogańskiego władcy zapoczątkował narodziny chrześcijańskiego królestwa Franków, z którego wyłoniła się Francja. Zanim zaczniemy, to zapraszam do subskrybowania kanału, pozostawieniu łapki w górę i komentarza. Dziękuję i pozdrawiam. Chlodwig pierwszy urodził się około czterysta sześćdziesiątego szóstego roku. Był synem Childeryka, frankijskiego króla z rodu Merowingów, sprzymierzeńca upadającego cesarstwa zachodniorzymskiego. Galia w piątym wieku przeżywała okres chaosu. Po upadku cesarstwa w czterysta siedemdziesiątym szóstym roku powstały tam liczne państwa plemienne. Wizygotów na południowym zachodzie, Burgundów na wschodzie, Alemanów nad Renem i Franków na północy. Młody Chlodwig wstąpił na tron salickich Franków w Tournai w roku czterysta osiemdziesiątym pierwszym jako piętnastolatek. Początkowo jego władztwo było niewielkie i zagrożone przez rywalizujących wodzów frankijskich, takich jak książęta Hararyk czy Ragnachar. Nikt wówczas nie przypuszczał, że właśnie on, a nie potężniejsi królowie Wizygotów czy Burgundów, zjednoczy Franków, stworzy na ruinach Rzymu nowy porządek i przeniesie punkt ciężkości politycznego Zachodu z basenu Morza Śródziemnego na obszar Galii. Apetyt młodego władcy rósł wraz z pierwszymi sukcesami. W roku czterysta osiemdziesiątym szóstym Chlodwig podjął śmiały krok. Zaatakował Siagriusza, rzymskiego namiestnika władającego resztką dawnej Galii. Frankowie rozbili wojska Siagriusza w bitwie pod Soissons, kładąc symbolicznie kres obecności Rzymu na tych ziemiach. Po zwycięstwie Chlodwig kazał stracić pokonanego wodza i uczynił Soissons swoją nową rezydencją. W Soissons kończy się starożytność. Napisze wiele wieków później historyk, podkreślając doniosłość tego triumfu. Teraz młody król kontrolował rozległy obszar północnej Galii i mógł snuć ambitniejsze plany.
Po wygranej bitwie wydarzył się epizod, który odsłania charakter Chlodwiga. W trakcie dzielenia łupów frankijski żołnierz w gniewie roztrzaskał królewskiemu wysłannikowi cenny kościelny dzban, który Chlodwig obiecał zwrócić biskupowi. Król powstrzymał wówczas swój gniew, ale tylko na chwilę. Rok później na przeglądzie wojska wskazał na zaniedbane uzbrojenie owego wojownika. Gdy żołnierz schylił się porzucony na ziemię topór, Chlodwig jednym ciosem rozłupał mu czaszkę, mówiąc:
Tak ty pod Soissons zrobiłeś z owym dzbanem.
Brutalna egzekucja skutecznie ugruntowała dyscyplinę wśród Franków. Żaden z nich nie śmiał już podważać woli króla. Ten dramatyczny epizod ukazuje Chlodwiga jako władcę bezwzględnego i cierpliwego w realizacji swych zamierzeń. Po umocnieniu swej pozycji na północy skierował uwagę na południe i wschód. W czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku zawarł korzystny sojusz małżeński. Pojął za żonę Klotyldę, księżniczkę Burgundów. Małżeństwo to miało brzemienne skutki polityczne i religijne. Klotylda była gorliwą katoliczką, podczas gdy Chlodwig pozostawał poganinem czczącym germańskich bogów. Kroniki podają, że pobożna księżniczka usilnie namawiała męża do przyjęcia chrztu, a swoich synów kazała ochrzcić zaraz po narodzinach. Król pozostawał nieprzejednany, zwłaszcza gdy pierwszy ochrzczony syn zmarł w niemowlęctwie. Chlodwig uznał to za zły omen i obwiniał chrześcijańskiego Boga. Mimo to Klotylda nie zaprzestała starań, siejąc w sercu męża ziarno nowej wiary. Decydujący moment nadszedł około czterysta dziewięćdziesiątego szóstego roku, gdy Frankowie starli się z plemieniem Alemanów. Bitwa pod Tolbiac była zaciekła i nie układała się po myśli Chlodwiga. Gdy jego wojsku groziła klęska, władca przypomniał sobie namowy żony. W krytycznej chwili uniósł wzrok ku niebu i, ku zaskoczeniu swych wojów, zaczął modlić się do chrześcijańskiego Boga. Obiecał, że jeśli zwycięży, wyrzeknie się pogaństwa i przyjmie chrzest. Nagle fortuna odwróciła się. Król Alemanów zginął, a osieroceni Alemanni rzucili broń i poddali się Frankom. Chlodwig dotrzymał słowa. Wraz z Klotyldą udał się potajemnie do biskupa Remigiusza z Reims, aby przygotować się do chrztu. Według tradycji biskup Remigiusz podczas tej ceremonii zwrócił się do króla słowami:
Ugnij bez lęku karku, Sykambrze. Czcij to, co niszczyłeś, zniszcz to, co czciłeś.
Te podniosłe słowa symbolizowały zerwanie z pogaństwem i początek nowej wiary.
W Boże Narodzenie czterysta dziewięćdziesiątego szóstego roku Chlodwig wraz z blisko trzema tysiącami swoich wojowników przyjął chrzest z rąk Remigiusza w katedrze w Reims. Wyobraźmy sobie tę scenę. Ulice miasta przystrojone, tłumy z pochodniami, a pogański dotąd wódz w białej szacie katechumena zanurza się w chrzcielnicy. Chlodwig, nowy Konstantyn, stał się narodzonym na nowo władcą. Poganin umarł w wodach chrztu, narodził się chrześcijański król Franków. Konwersja Chlodwiga przyniosła mu nie tylko chwałę religijną, ale i wymierne korzyści polityczne. Jako jedyny katolicki monarcha wśród germańskich królów zyskał poparcie ludności galorzymskiej i duchowieństwa, które odtąd widziało w nim obrońcę ortodoksji przeciw Arianom. Wzmocniony autorytetem kościoła, Chlodwig mógł kontynuować podboje. W pięćset siódmym roku ruszył na południe przeciw ariańskim Wizygotom. W bitwie pod Vouillé niedaleko Poitiers Frankowie rozgromili armię wizygocką, a sam król Wizygotów Alaryk drugi zginął z ręki Chlodwiga. Zwycięstwo otworzyło Frankom drogę do Akwitanii. Większość południowo-zachodniej Galii znalazła się w granicach państwa Chlodwiga. Jego królestwo rozciągało się teraz od Renu po Pireneje i było najsilniejszym tworem politycznym na obszarze dawnego Imperium Zachodniego. Sukcesy militarne szły w parze z uznaniem międzynarodowym. Cesarz wschodniorzymski Anastazjusz przyznał Chlodwigowi tytuł konsula honorowego lub patrycjusza, co było rzadkim zaszczytem dla barbarzyńskiego władcy. Frankijski kronikarz podaje, że Chlodwig odbył nawet coś w rodzaju triumfu. Wjechał do Tours, odziany w purpurę cesarską, by przy grobie świętego Marcina dziękować za zwycięstwo nad Wizygotami. Teraz Chlodwig czuł się nie tylko królem Franków, ale spadkobiercą Rzymu. Chlodwig ostatnie lata swojego panowania spędził w nowej stolicy, w Paryżu, który obrał na polityczne i symboliczne centrum swojego państwa. Nie zapomniał jednak o wewnętrznych rywalach. Metodycznie eliminował pozostałych niezależnych książąt frankijskich, często podstępem i z zimną krwią. Przykładem jest los Sigiberta z Kolonii i jego syna Chloderyka. Wedle Grzegorza z Tours Chlodwig skłonił Chloderyka do zamordowania własnego ojca, po czym pozbył się samego ojcobójcy, a zdumionym poddanym ogłosił się wybawcą i przejął ich królestwo. Podobnie rozprawił się z królem Hararykiem i innymi krewniakami, nie cofając się przed więzieniem i zabójstwem własnej rodziny, byle tylko nikt nie zagroził jedności monarchii.
Bóg kładł bowiem codziennie jego wrogów pod jego rękę i powiększył jego królestwo.
Zanotował Grzegorz z Tours, przypisując wszystkie te sukcesy boskiej pomocy. Historia podpowiada jednak, że za boskim planem kryły się często zdrada i miecz samego Chlodwiga.
W roku pięćset jedenastym, mając zaledwie około czterdziestu pięciu lat, Chlodwig umiera. Źródła podają datę dwudziestego siódmego listopada roku pięćset jedenastego. Król został pochowany w kościele Świętych Apostołów w Paryżu u boku swej pobożnej małżonki, późniejszej świętej Klotyldy. Jego śmierć stanowi symboliczny upadek wielkiego wodza Franków. Kończy się epoka jego rządów, lecz dzieło zjednoczenia Franków i chrystianizacji Galii właśnie zaczyna wydawać owoce. Zgon Chlodwiga wywołał polityczne trzęsienie ziemi. Zgodnie ze starą tradycją frankijską królestwo potraktowano jako prywatną własność dynastii i podzielono między czterech dorosłych synów zmarłego władcy. Każdy z nich objął we władanie jedną część królestwa. Ten podział zapoczątkował długotrwały okres walk domowych między Merowingami. Gniew krwi sprawił, że bracia i ich potomkowie często rywalizowali ze sobą, osłabiając jedność państwa. Mimo tych podziałów, państwo Franków przetrwało i nadal się rozrastało. Synowie Chlodwiga już w pięćset trzydziestym czwartym roku wspólnie podbili Burgundię, a do połowy szóstego wieku podporządkowali sobie również Prowansję, dokańczając tym samym dzieło ojca, który zjednoczył niemal całą Galię. Najważniejszym natychmiastowym skutkiem rządów Chlodwiga było utrwalenie w Galii katolickiego chrześcijaństwa kosztem arianizmu. Chrzest króla Franków oznaczał zerwanie z religijną odrębnością germańskich elit i świadome sprzymierzenie się z rzymską większością społeczeństwa oraz kościołem. Frankowie stali się jedynym ludem barbarzyńskim, który przyjął katolicyzm, a nie arianizm, co zapewniło im przewagę ideologiczną. Biskupi galijscy wsparli nowych władców, widząc w nich narzędzie opatrzności do utrwalenia wiary. Dzięki temu monarchia Franków cieszyła się stabilnością wewnętrzną większą niż u Wizygotów czy Ostrogotów. Można powiedzieć, że sojusz tronu z ołtarzem w wydaniu frankijskim zrodził się właśnie za sprawą decyzji Chlodwiga. Kolejną konsekwencją rządów Chlodwiga było powstanie jednolitego zbioru prawa zwyczajowego, tak zwanego prawa salickiego, Lex Salica. Na polecenie króla około roku pięćset siedem pięćset jedenaście spisano po łacinie tradycyjne prawa Franków salickich. Kodeks ten ustanawiał między innymi taryfikator kar za rozmaite przestępstwa i utrwalał zasadę, że dziedziczenie ziemi, a z czasem także korony, odbywa się w linii męskiej. Prawo salickie, choć spisane przez barbarzyńcę, okazało się na tyle trwałe, że w zmodyfikowanej formie przetrwało w Królestwie Franków przez kolejne stulecia, a nawet po tysiącu trzystu latach było przywoływane przy sukcesji tronu Francji.
Chlodwig zmarł jako król Franków, lecz pamięć o nim przetrwała przede wszystkim jako o założycielu Francji. To właśnie jego państwo frankijskie stało się zalążkiem nowej europejskiej potęgi. Jego imię, w formie Clovis, weszło do francuskiej tradycji jako symbol narodzin monarchii francuskiej. Co znamienne, imię Clovis dało później początek imieniu Louis Ludwik. Wielu późniejszych królów Francji nosiło imię Ludwik, francuską formę imienia Chlodwig, na cześć tego legendarnego władcy. Francuscy monarchowie przez wieki koronowali się w katedrze w Reims, gdzie ochrzczono Chlodwiga, podkreślając tym samym ciągłość tradycji króla pomazańca od czasów Merowingów. To właśnie chrzest Chlodwiga zapoczątkował ideę, że władca jest namaszczony przez Boga i stoi na straży chrześcijańskiego porządku. Merowingowie, dynastia zapoczątkowana przez Chlodwiga, rządzili królestwem Franków przez następne dwa i pół wieku. Co prawda ich znaczenie z czasem zmalało, ale samo państwo Franków przetrwało i rozkwitło. Na gruncie tego imperium powstało później imperium Karola Wielkiego, a po jego podziale ukształtowały się Francja i Niemcy, dwa filary średniowiecznej i nowożytnej Europy. Nieprzypadkowo zarówno Francuzi, jak i Niemcy mogą uważać Chlodwiga za praojca swoich państw. Granice jego królestwa pokrywały się mniej więcej z granicami późniejszego państwa zachodniofrankijskiego, Francji, i wschodniofrankijskiego, Niemiec. Jednak to Francja przywiązała większą wagę do spuścizny Merowingów. Frankowie stali się wręcz synonimem Francuzów, a nazwa kraju, La France, pochodzi przecież od plemienia Franków. Chlodwig bywa nazywany Nowym Konstantynem, gdyż podobnie jak rzymski cesarz pierwszy przyjął chrześcijaństwo i nadał swojemu ludowi nową religijną tożsamość. Jego decyzja o chrzcie w obrządku katolickim okazała się momentem założycielskim narodu.
W dziejach Europy niewiele wydarzeń miało tak wielki wpływ na przyszłość kontynentu jak chrzest Chlodwiga, który stał się symbolicznym początkiem chrześcijańskiej Francji i jednym z filarów cywilizacji średniowiecznej.
Piszą współcześni historycy. Francuska tradycja określa nawet to wydarzenie mianem chrztu Francji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, podczas uroczystości tysiąc pięćsetlecia chrztu Chlodwiga w Reims z udziałem papieża Jana Pawła drugiego podkreślano, że tym chrztem Francja narodziła się dla Boga i Kościoła. Choć świecka Republika Francuska patrzy na te dzieje z dystansem, trudno zaprzeczyć, że bez Chlodwiga, jego decyzji, podbojów i sojuszu z Kościołem, Francja jako idea i państwo wyglądałaby zupełnie inaczej. Czy Chlodwig faktycznie zasłużył na miano ojca Francji?
Jego panowanie niewątpliwie zainicjowało procesy, które stworzyły nowy organizm polityczny i kulturowy w sercu Europy. Był bezwzględnym wojownikiem, a zarazem wizjonerem. Umiał wykorzystać religię do konsolidacji władzy. Jego szczera wiara bywa podawana w wątpliwość, na ile nawrócił się z przekonania, a na ile z kalkulacji politycznej. Źródła kościelne, jak biskup Grzegorz z Tours, kreują Chlodwiga na wzorowego chrześcijańskiego monarchę, typ dobrego władcy, realizatora boskiego planu i pogromcy heretyków. Historycy jednak są ostrożniejsi. Nie da się jednoznacznie rozstrzygnąć, czy cud pod Tolbiac nie został podkolorowany przez kronikarzy. Istnieją hipotezy, że Chlodwig rozważał nawet przyjęcie chrztu w odmianie ariańskiej, jak większość jego germańskich sąsiadów, i dopiero wpływy Klotyldy skłoniły go do katolicyzmu, lecz Grzegorz z Tours celowo pominął wszelkie przygody z arianizmem, by nie psuć jednolitej opowieści o triumfie wiary. Mimo tych wątpliwości jedno jest pewne. Chlodwig pierwszy należy do grona tych barbarzyńskich wodzów, którzy odegrali kluczową rolę w kształtowaniu średniowiecznej Europy. Stworzył on podwaliny mocarstwa, z którego wywodzące się państwa jeszcze obecnie, po półtora tysiącu lat, dominują na mapie Europy. Trafnie zauważył jeden z historyków. Upadek Chlodwiga, ostatniego wielkiego wodza ery Barbaricum, stał się zarazem początkiem czegoś nowego. Narodziła się Francja, najstarsza córka Kościoła. Dziedzictwo Chlodwiga przetrwało wieki, w tradycji, w kulturze i w świadomości narodu, który do dziś nazywa go swoim pierwszym królem.